Muzułmanin, nie ma takiej opcji, żeby on dostał.
Nie mam pojęcia, ale ja mam sąsiada takiego, którego bym pewnie skorzystał, ale tylko raz.
Żeby było łatwiej.
Ale łatwiej w czym? Łatwiej żyć?
Z problemami.
Ale nie dorośliśmy jeszcze do tych nacji.
No żeby można było strzelać.
Różne zjeby będą chodzili z bronią.
Siemka, słyszałem, że część z was jest od Jacka z Planety Faktów, dlatego dla was, no i także dla naszych starych widzów przygotowaliśmy specjalny konkurs. Jeżeli chcecie wziąć w nim udział, napiszcie w komentarzach, że przybyliście od Jacka z Planety Faktów, a także zasubskrybujcie ten kanał. Wtedy macie szansę na wygranie 3 nagród o wartości 100 zł. Takie bony, jak bony turystyczne, tylko że opiewające na właśnie kwotę 100 zł i możecie je wykorzystać na jakikolwiek cel chcecie. Pamiętajcie, subskrypcja, komentarz i wtedy bierzecie udział w konkursie. Oczywiście rozlosowanie nagród, wybranie osób, które wygrały ten konkurs odbędzie się powiedzmy za tydzień, w piątek o godzinie 17, dlatego bądźcie za tydzień na tym kanale, godzina 17, i wtedy dowiecie się, czy wygraliście. A teraz zobaczcie, co dla was specjalnie przygotowaliśmy. Czy w Polsce powinien być ułatwiony dostęp do broni palnej?
O, absolutnie nie.
Dlaczego?
Dlatego, że wiemy, jak sytuacja się ma w Stanach, gdzie ten dostęp jest ułatwiony. No i nie przynosi to nic dobrego, moim zdaniem.
A nie czułaby się pani bezpieczniej, gdyby podczas, nie wiem, napadu w domu miałaby pani przy sobie broń?
Czułabym się mniej bezpiecznie, bo właśnie spędziłam pół roku w Stanach, gdzie słyszałam strzały na ulicach, idąc na spacer, więc nie chcę po prostu czuć tego samego w Polsce. Wtedy w możliwości, kiedy ktoś na przykład jest niestabilny emocjonalnie, podejrzewam, miałbyś ten strach, że ktoś może cię po prostu zabić.
Czyli tego systemu z Ameryki pani by tutaj nie przeszczepiła do Polski?
Żadnego systemu z Ameryki bym nie przeszczepiła, absolutnie.
Aż tak tam jest źle?
Aż tak.
Może bardziej ułatwiony dostęp, nie? No i przede wszystkim najpierw musi ktoś spojrzeć, kto bierze. No bo jeżeli jest, od razu mówię tak, muzułmanin, nie ma takiej opcji, żeby on dostał.
Dlaczego?
A kto się wysadza i tak dalej? Katolik czy muzułmanin? O to chodzi.
Czy w Polsce powinien być ułatwiony dostęp do broni palnej?
Nie.
Dlaczego?
Ponieważ jakby jaki argument byłby za, może tego zacznijmy.
No, być może jeżeli ktoś by się wkradł do naszego domu, wtedy czulibyśmy się bezpieczniej, mając powiedzmy broń tam w nocnej
Ja czułbym się teraz zagrożony i mógłbym w panice do pana strzelić.
O teraz?
Jakby empirycznie chyba tak nie jest, że jest bezpieczniej. Spojrzymy na kraje, gdzie jest legalna broń i na kraje, gdzie nie jest legalna broń. Jeszcze jest milicja w Szwajcarii, trochę inny temat. Chętnie bym pogadał, ale też muszę wiedzieć.
No dobra, tylko Ogólnie jest pan na nie.
ogólnie nie. Tak.
Jestem tak, jestem na nie.
Dobra, to dziękuję.
Tak.
Dlaczego?
Wtedy nie trzeba tych krat w oknach, nie ma włamań. Z tym, że raczej ta broń, żeby była w domu, nie nosili tego przy sobie na ulicy.
A jak...
I wtedy każdy złodziej zdaje sobie sprawę z tego, że nawet staruszek siedzący w fotelu może do niego wypalić.
A nie myśli pan, żeby to trochę to zwiększyło? Właśnie w drugą stronę poszło. Zwiększyłoby to liczbę przestępstw w Polsce?
Chyba tak, ponieważ <laughs> dużo jest dewiantów i chętnie by sobie postrzelali.
Ale jednak to byłby dobry pomysł z ulepszeniem dostępu.
Tak.
Nie mam pojęcia, ale ja mam sąsiada takiego, którego bym pewnie skorzystał, ale tylko raz.
Na sąsiada.
Sąsiada.
No ale tak racjonalnie patrząc, no czy zmieniłoby to sytuację, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo w Polsce?
Nie, na pewno mamy takie społeczeństwo, które po prostu no, sięgałoby za często do tego. Nie?
Za gorąca krew.
Za gorąca krew, tak.
No ale niektórzy mówią, że w Stanach Zjednoczonych czy w Szwajcarii to jednak zdaje egzamin.
Jestem przeciwnego zdania. To powinni wycofać się raczej. Jest tego za dużo, bo każdy sięga po prostu w takich nieoczekiwanych momentach, tak?
A teraz taka sytuacja na świecie jest dosyć niepokojąca. Nie uważa pan, że jednak taki łatwiejszy dostęp jednak pozwoliłby się czuć nam bezpieczniej?
Nie, nie, nie. Od bezpieczeństwa są odpowiednie służby, które powinny tego zapewnić nam, prawda? A samosąd zostawmy jednak to oddajmy z tym spokój, nie? Z samosądem.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Tak.
Dlaczego?
Chcemy się bronić przed kimś, kto chce wejść nam do domu.
No dobra, ale czy jest teraz taka, no nie wiem, czy aż czujemy się zagrożeni na tyle, że musimy mieć tę broń?
Nie. Znaczy, ktoś mógłby powiedzieć, że tak. Że Ruscy mogą nas najechać i że powinniśmy mieć broń. Ja myślę, że każdy w domu może mieć broń i pewnie wielu ludzi tak robi i nikt z tym nic nie zrobi, nikt tego nawet nie zobaczy. Ale broń powinna być w każdym domu, myślę. Nie trzeba się z tym afiszować, ale myślę, że w takich wypadkach, gdzie ktoś wchodzi ci na posesję, bo nie wiem, jest anarchistą i uważa, że nie powinniśmy, wszystko powinno być jakby z wszystkich w jakiś sposób, to broń palna by się przydała w pewnym sensie, bo pałką możesz nie odstraszyć kogoś, jak też ma pałkę, trzyma w ręku.
A w miejscach publicznych, takich jak szkoła?
Nie, w życiu.
Czyli tylko w domu.
Tak, ja jestem za tym, że w domu powinna być taka na luzie, że każdy trzyma w domu i tyle.
Czy w Polsce powinien być ułatwiony dostęp do broni palnej?
Powiem szczerze, że jest mi to zupełnie obojętne. Ja nie mieszkam w Polsce i czy to jest... Na razie w żadnym kraju się nie sprawdziło, więc znając polski temperament podejrzewam, że już na pierwszej autostradzie będzie 40 zabitych. <laughs> Także raczej podejrzewam, że nie, w Polsce nie powinno być łatwy dostęp do broni.
A słyszeliśmy głosy, że w Stanach i w Szwajcarii jednak to widać jakieś rezultaty tego.
Ja coś panu powiem. Mnie się ciągle wydaje, że to jest długotrwały proces i trudno jest mi dzisiaj porównać, czy świadomość Polaków jest na tyle dojrzała i dostateczna, że można sobie na coś takiego pozwolić. Wydaje mi się, że jeszcze musi dużo wody upłynąć, żeby Polacy mogli z tego korzystać. Ja wydaje mi się, że... Ale to już chyba ja tego nie dożyję, podejrzewam, że pan również nie. Tak.
No a teraz jest taka sytuacja na świecie dosyć niepewna, zwłaszcza u naszych sąsiadów na Białorusi. Nie uważa pan, że jednak ta broń w domu, czulibyśmy się bezpieczniej z nią?
Ale ja nie za bardzo rozumiem tego połączenia pomiędzy Białorusią a bronią w Polsce. Nie za bardzo mi to...
No też są takie głosy, że jednak... Słyszałem dziś opinię, że druga wojna <laughs> światowa się nie skończyła.
No bzdura, to jest jakaś taka zupełna... Wie pan, to co się dzieje na Białorusi, to jest sprawa Białorusinów. Także absolutnie, ja nie widzę w tym żadnego powiązania i to tak ten, kto próbuje cokolwiek tam w jakiś sposób powiązać sytuację na Białorusi ze zwoleniem na posiadanie broni w Polsce, to wydaje mi się, że potrzebuje raczej bardziej rady psychologa czy psychiatry, gdyż to po prostu jest jakaś absurdalna zupełnie teoria, która się absolutnie nie spełni w realnym życiu.
Czyli to nie ma w ogóle powiązania? Jedno pytanie. Czy w Polsce powinien być ułatwiony dostęp do broni palnej?
Nie.
Dlaczego?
Jedno pytanie miało być.
A okej, dobrze, dziękuję.
Nie.
Dlaczego?
Dlaczego? Bo nie jesteśmy nieodpowiedzialnym narodem.
Za gorąca krew w nas płynie. No ale jednak są argumenty, że no nie wiem, w Stanach Zjednoczonych czy w Szwajcarii to wypala.
Ale nie dorośliśmy jeszcze do tych nacji.
Ale szczerze, to jest trudne pytanie. No, zależy wszystko od sytuacji, w jakiej jesteśmy. Tak? Na razie nie ma żadnych wojen i tak dalej, więc wydaje mi się, że na ten moment to nie będzie potrzebne.
A gdyby było ryzyko wojny, to wtedy uważasz, że mielibyśmy podstawy, żeby troszkę...
Tak, wydaje mi się, że tak. No, można wtedy to podpiąć pod to.
Czy powinien być ułatwiony dostęp do broni palnej? Jak myślisz?
Oczywiście, że tak.
Dlaczego?
Jestem za. Żeby było łatwiej.
Ale łatwiej w czym?
W radzeniu sobie z problemami.
Łatwiej żyć? A, czyli w ten sposób?
Dokładnie.
Dobra, dzięki.
Nie.
Dlaczego?
Bo ludzie nie postępują logicznie najczęściej.
No ale tutaj słyszałem przykłady, że jednak w Szwajcarii taki pomysł wypalił, że wiesz, jest łatwiejszy dostęp, tam wcale nie wzrosła liczba przestępstw. No nie uważasz, że to też by się przyjęło w Polsce?
Zważywszy na tą sytuację, która jest teraz, się dzieje, na pewno nie. Te problemy wszystkie na pewno nie.
Jak myślicie?
Nie, nie powinien.
Jasne, jasne.
A tu widzę, że macie rozbieżne opinie. Tu jasne, tu nie.
Zdaniem nie powinien być.
Dlaczego?
No bo mimo, że jest przydany przy samoobronie, to jednak jakiś świr by mógł się trafić i tam jakąś rozróbę zrobić czy coś takiego.
A ty dlaczego jesteś za?
No bo nawet jakby trafił świr, to można się przed nim obronić.
Czy w Polsce powinien być ułatwiony dostęp do broni palnej?
Nie, po co?
No nie wiem, żebyśmy się czuli bezpieczniej.
A ja nie będę się czuł bezpiecznie, żeby jakieś różne zjeby będą chodzili z bronią.
Czy w Polsce powinien być ułatwiony dostęp do broni palnej?
Nie.
Dlaczego?
Nie wiem, widzę, co się w Stanach dzieje, ponieważ często jestem u córki i widzę, co tam się dzieje, więc absolutnie nie.
Uważam, że tak, bo służę w służbach mundurowych. Jak najbardziej, ale broń tylko dla ludzi mądrych, jak to się mówi.
Nie.
A dlaczego?
Dlatego, że za dużo szalonych ludzi jest.
Myśli pani, że to by zwiększyło liczbę przestępstw?
Oczywiście.
Pamiętajcie, że każdy odcinek na tym kanale pojawia się w każdy piątek o godzinie 17. Tutaj albo tutaj pojawi się nasza ostatnia sonda o maseczkach. Bardzo fajna, dlatego polecam wam kliknąć tu albo tu. Do usłyszenia albo do zobaczenia.